Linki hamulcowe różnią się w zależności od materiału i dodatkowych powłok. Stal ocynkowana. Jest to najtańsza opcja linki. Warstwa ocynku zapewnia pewną ochronę przed rdzą, ale nie jest ona trwała w dłuższym okresie. Linki ocynkowane są popularnym wyborem do rowerów używanych sporadycznie lub w suchych warunkach, gdzie odporność na korozję nie jest kluczowa. Stal nierdzewna. Stal nierdzewna jest naturalnie odporna na korozję, co sprawia, że linki hamulcowe wykonane z tego materiału są bardziej wytrzymałe i lepiej sprawdzają się w wilgotnych warunkach. Charakteryzują się one także nieco większą płynnością działania w pancerzu w porównaniu do linek ocynkowanych. Są idealnym wyborem dla rowerzystów, którzy często jeżdżą w zmiennych lub mokrych warunkach. Stal nierdzewna pokryta teflonem lub podobną powłoką. Niektóre linki hamulcowe są pokryte teflonem lub inną powłoką, która zmniejsza tarcie między linką a pancerzem, co sprawia, że linka przesuwa się bardzo płynnie i lekko. Jest to najlepsza opcja dla wymagających rowerzystów lub podczas intensywnego użytkowania, szczególnie w wymagających i wilgotnych warunkach. Klamki hamulcowe używają różnych zakończeń linek. Te na kierownicach typu baranek wymagają kabla hamulcowego z główką w kształcie gruszki. Wymagane narzędzia. Klucz imbusowy pięć milimetrów lub klucz płaski osiem lub dziesięć milimetrów. Obcinaczki do linek. Klucz imbusowy jeden i pół milimetra lub cienki szpikulec. I opaska zaciskowa, tak zwana trytytka lub pasek na rzep. Najpierw odwiń owijkę z kierownicy aż do klamki hamulca, a także usuń wszelkie taśmy mocujące linkę. Jeżeli na lince jest założona końcówka, utnij ją, aby ułatwić wyciągnięcie linki. Odkręć śrubę zaciskową, aby uwolnić linkę. Usuń wszelkie odcinki pancerza, a następnie wyzeruj śrubę baryłkową na zacisku. Naciśnij klamkę hamulca i przytrzymaj ją w otwartej pozycji, mocując do kierownicy za pomocą opaski zaciskowej lub paska na rzep. Delikatnie popchnij linkę hamulca od przyciętego końca, tak aby zaczep linki w środku klamki pozostał na swoim miejscu. Główka w kształcie gruszki zacznie wychodzić z klamki. Gdy wyjdzie już z zaczepu, chwyć główkę i całkowicie wyciągnij linkę z klamki. Podczas wymiany linki hamulcowej warto również wymienić pancerz oraz końcówki. Nowy pancerz należy przyciąć do odpowiedniej długości, korzystając ze starego jako wzoru.
Podczas cięcia pancerza metalowa spirala może czasami zagiąć się przy otworze, przez co przesuwanie się linki w pancerzu będzie utrudnione. Użyj obcinaczek do linek, aby uciąć wygiętą końcówkę spirali. Plastikowa rurka P T F E w środku pancerza może także zamknąć się podczas ucinania. Na szczęście możesz ją łatwo otworzyć, używając drobnego narzędzia, takiego jak cieniutki szpikulec lub klucz imbusowy jeden i pół milimetra. Po przycięciu obu końców przeciągnij linkę przez pancerz, aby upewnić się, że porusza się płynnie. Teraz zamontuj nowe końcówki pancerza. Jeżeli którejś ze stron starego pancerza brakowało końcówki, nie zakładaj jej na tę stronę nowego pancerza. Wsuń linkę przez otwór zaczepu w klamce hamulca. Delikatnie poruszaj linką tak, aby jej końcówka weszła w otwór znajdujący się w środku dźwigni hamulca. I przeciągnij linkę, aż główka będzie bezpiecznie osadzona w otworze zaczepu. Następnie zwolnij klamkę i wsuń linkę w odpowiedni odcinek pancerza. Ustaw pancerz wzdłuż kierownicy i zabezpiecz taśmą. Teraz załóż owijkę na kierownicę. Jeśli nie jesteś pewien, jak wymienić owijkę, mój film instruktażowy tutaj pomoże Ci poradzić sobie z tym zadaniem. Podczas mocowania linki upewnij się, że nie plącze się ona z innymi linkami. Umieść pancerz w odpowiednich mocowaniach, a następnie przełóż linkę przez śrubę baryłkową i zacisk. Teraz czas na ustawienie hamulca. Sprawdź mój film instruktażowy tutaj, jeżeli nie jesteś pewny, jak wyregulować hamulce szosowe dual pivot. Wstrzymaj się z obcinaniem linki, dopóki nie dokonasz regulacji hamulców. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy ten film był pomocny i jak poszła wymiana linki hamulcowej w waszych szosówkach. Bardzo doceniam całe wsparcie, które pomaga rozwijać ten kanał. Dzięki za subskrypcje, lajki, komentarze i udostępnianie moich filmów waszym znajomym. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.